Słuchajcie, ja jestem w stanie znieść wszystko. Jestem w stanie znieść naprawdę bardzo dużo hejtu i ogólnie wszystkiego, ale nienawidzę ludzi, po prostu nienawidzę ludzi, którzy ciągle biadolą, że mają w życiu ciężko, gdzie tak naprawdę w ogóle się nie starają. Słuchaj, ty jeden z drugim, który tak piszesz, że ty nie masz startu w życiu, nie masz możliwości, popatrz na to. Ta fundacja, ta fundacja, ją wspiera moja znajoma. I w tym momencie ta pani, ta pani znajduje się w Afryce, tam spędza swój urlop. Pomaga dzieciom. Ale nie jedzie z jakiejś wielkiej fundacji do jakichś ustawek, tylko jedzie tam, gdzie jest potrzebna pomoc. Jedzie do dzieci, biednych dzieci, które idą cztery i pół kilometra z buta, z torbą, a nie plecakiem, bo ich na plecaki nie stać, pod górę, z góry, pod górę, z góry, do szkoły, żeby zdobyć edukację. Dzieci. I teraz jak słyszę jednego z drugim w Europie, który ma pieniądze, ma socjale, ma wszystko, że on nie ma perspektyw, popatrz na to. Popatrz na ten obrazek. Tak wyglądają domy wśród tych dzieci. I takie dzieci, o właśnie jak teraz, takie dzieci zasuwają z tymi torbami do szkół. Ale nie, one muszą za to zapłacić. Szkoła tam w Ugandzie nie jest darmowa. Potrzebują około trzydzieści euro na miesiąc, siedemdziesiąt euro na kwartał, żeby móc w ogóle trzy miesiące chodzić do szkoły. Potrzebują na książki, potrzebują na ubrania, potrzebują na buty i tak wygląda ich życie. Tak wygląda ich codzienność. Gdzie jest ojciec, żona, trójka dzieci, ojciec zasuwa w polu i nie starcza dwanaście godzin pracy, nie starcza, żeby na, mieli na jedzenie. Jak dostają ryż, inne produkty spożywcze czy cokolwiek, to się cieszą. Ja sam bardzo dużo pomagam i kupuję piłki, i sprzęt sportowy, i takie rzeczy, żeby te dzieci po prostu miały chociaż odrobinę dzieciństwa. Zobaczcie, jak dziecko się cieszy, kiedy dostanie piłkę. Piłkę, rozumiecie? Taka, takie piłki są u nas w Action wszędzie za dwa, trzy, pięć euro, za grosze. I wiecie, co jest najgorsze? Że ludzie dzisiaj narzekają bez przerwy na wszystko, a nie rozumieją, jak wygląda życie po drugiej stronie świata. Tam są ludzie, którzy potrzebują pomocy. Tam są ludzie, którzy naprawdę nie mają perspektyw, którzy muszą każdego jednego dnia walczyć o siebie i o swoje życie, o swoją przyszłość.
So wohnen die Kinder im Internat.
I robią to rzeczywiście, zaczynając jako małe dzieci. Dlatego słuchaj, przestań narzekać, że ty nie masz perspektyw. Chcesz mieć perspektywy? Pomagaj innym. Bądź dobry dla siebie, zaakceptuj siebie i walcz o swoją przyszłość, tak jak te dzieci. A jak chcesz zrobić coś dobrego, to wejdź na stronę tej fundacji. Pomóż im. Naprawdę to są prawdziwi ludzie, którzy jadą do dzieci, dając im coś od siebie. To nie są fundacje ogromne, które wspomagają wielkie akcje. Nie, oni jadą po prostu do jednej, drugiej, piątej rodziny, które starają się, aby ich dzieci chociaż odrobinę zdobyły wykształcenia i poradziły sobie w przyszłości.
Bądź dobrym człowiekiem. Przestań narzekać. Po prostu myśl. Pozdrawiam.